Ale Joanna nie mogła pogodzić się z bezczynnością, którą chciano jej narzucić. Pozostawiona bez pomocy podczas oblężenia La Charité, zrozumiała, że nie ma już co liczyć na pomoc od Karola VII. Pod koniec marca 1430 r., nie żegnając się z królem, wyjechała, by dołączyć do francuskich partyzantów, którzy potyczkowali się z Anglikami pod Lagny. Otóż w Wielkim Tygodniu, gdy właśnie wysłuchała mszy i przyjęła komunię w kościele Saint-Jacques de Compiègne, wycofała się pod filar kościoła i zaczęła płakać. Mieszczanie i dzieci otaczali ją. Powiedziała do nich: Moje dzieci i drodzy przyjaciele, powiadam wam, że zostałam sprzedana i zdradzona i że wkrótce zostanę wydana na śmierć. Błagam was, módlcie się za mnie, bo nigdy więcej nie będę miała mocy, by służyć królowi i Królestwu Francji.